Kacper, a boisz się psa?
Aha.
Boisz się psa? Au!
Ten, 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 bakma, on. Jej, jej, jej. Mam button. Okej, okej, okej,
Okej, tak, okej. Tutaj się musisz uśmiechnąć tutaj do kamery.
okej.
Uśmiechnij się.
He, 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 he.
Hehe, uśmiechnij się. No, zrób haha, powiedz.
Ha, ha.
A powiedz cześć.
This.
A jakim autobusem jeździsz najczęściej?
N.
I jakim jeszcze?
D.
No, pięknie, brawo.